Poprawa komfortu życia lokalnej społeczności, poczucie bezpieczeństwa, ale jednocześnie element opisujący inwestycyjną atrakcyjność gminy. Rozwój infrastruktury drogowej. To kwestie kluczowe dla gminy, a w Krośnie Odrzańskim w tych aspektach wiele się dzieje. Większość z inwestycji już wcześniej było wpisanych w strategię rozwoju gminy Krosno Odrzańskiej. Jak widać, krok po kroku plany są realizowane. Sprawdzamy więc, jak to wszystko wygląda teraz. Rozpoczynamy od remontu drogi Gostchorze-Chyże. W ubiegłym tygodniu informowaliśmy o podpisaniu umowy między wykonawcą a gminą. Po kilku latach walki o dofinansowanie i startów w przetargach, inwestycja kluczowa dla rozwoju gminy doczeka się realizacji.
Droga jest bardzo w złym stanie, tam już nie idzie przejechać samochodem osobowym, trzeba bardzo uważać. Jak ktoś się uprze, przejedzie, ale może też pogubić części, nie? Także na pewno się przyda dla nas to.
Bielów to kolejna z miejscowości w gminie Krosno Odrzańskie, w której mieszkańcy doczekali się remontu drogi, a jak sami przyznawali, wcześniej trudno było się tędy przedostać. Na przełomie października i listopada ukończono pierwszy etap prac.
Udało nam się zrobić sto pięćdziesiąt metrów i z tego jesteśmy też zadowoleni, mieszkańcy są zadowoleni, Rada Sołecka jest zadowolona, ja jako sołtys też również jestem zadowolony.
Współpraca przynosi efekty, o czym niejednokrotnie można przekonać się właśnie w temacie infrastruktury. Współpraca gminy z sołectwem Wężyska zaowocowała remontem jednej z dróg wewnętrznych, a łącząc fundusze z powiatu i gminy wykonano modernizację głównej drogi dojazdowej do miejscowości. Właśnie trwają prace w Gostchorzu, gdzie zrobiony zostanie dojazd do portu dzięki kooperacji z rodzimym przedsiębiorcą. Utwardzenie z płyt ażurowych zmieni błotnistą drogę w normalny dojazd do mariny.
O tą drogę też żeśmy walczyli jakiś czas. Trochę były takie małe nieporozumienia, jeżeli chodzi o tą drogę, no ale doszliśmy do, do mieszkańców, z mieszkańcami do jednego zdania. No trzeba od początku coś zaczynać, małymi kroczkami.
W Osiecznicy także dzięki współpracy z właścicielem jednej z firm został zrobiony fragment drogi. Od kilku lat wymierne efekty przynosi łączenie sił powiatu i gminy. Dzięki temu w ostatnich latach dziesiątki kilometrów dróg doczekało się remontu. Symboliczne przecinanie wstęgi miało miejsce na drodze ze Starego Raduszca przez Strumienno do Retna. Przez te odcinki przejeżdżają mieszkańcy nie tylko całego powiatu, ale także i gminy, o czym przypominają radni zarówno powiatowi, jak i gminni.
No, dzisiejsza inwestycja to z całą pewnością inwestycja potrzebna mieszkańcom, szczególnie mieszkańcom gminy Krosno Odrzańskie, bo przez fragment gminy przebiega część tej inwestycji.
To jest droga powiatowa, ale tutaj mieszkają też mieszkańcy gminy, więc wioski, które przynależą do tej drogi, korzystają z niej.
Dodajmy, że powiat chce pozyskać pieniądze na remont drogi do Bielowa, a obecnie trwa remont ulicy Kościuszki, która jest kluczowa między innymi dla ruchu związanego z turystyką. O ulicy Kościuszki opowiemy za moment w kolejnym materiale.